Jedynemu prawdziwemu, żywemu Bogu niech będzie chwała na tym miejscu. Niech wznosi się chwała Królowi Niebios, Jezusowi Chrystusowi, przez którego i dla którego wszystko, co powstało i zostało stworzone. I myślę, że to są te momenty, w których nasze serce się raduje. Zgodnie z Bożym postanowieniem na początku, kiedy Pan Bóg stworzył człowieka na obraz i podobieństwo swój i dał mu to polecenie, aby rozmnażał się, aby napełniał tą ziemię. I tak do dnia dzisiejszego możemy oglądać, jak Pan Bóg wzbudza te kolejne życie. Kiedy rodzą się małe dzieci, możemy oglądać to kolejne pokolenie, które zostaje przez Boga wzbudzone w tej miłości rodzicielskiej. I kiedy tak spojrzymy na naszą salę, akurat część naszych dzieci udała się na szkółki, ale pomimo tego jeszcze dość spora grupa takich mniejszych dzieci i starszych dzieci jest pośród nas. I bardzo często wydawałoby się, kiedy tak popatrzymy, te dzieci gdzieś może kręcą się, może z dołu na górę, na krzesło, do mamy, do taty. Ale wiecie, kiedy Jezus Chrystus jeszcze był na tej ziemi, kiedy ten znamienity moment, kiedy dzieci przybliżały się do Pana Jezusa Chrystusa i możemy przeczytać w tym wydarzeniu i w tym momencie, że uczniowie ganili te osoby, tych rodziców, którzy, którzy byli ze swoimi dziećmi w tamten moment. I znamy te słowa Jezusa Chrystusa, który powiedział: zostawcie w spokoju te dzieci. Nie zabraniajcie im przychodzić do mnie, dlatego że do takich należy Królestwo Niebios, bracia i siostry. I dzisiaj Jezus Chrystus jest zainteresowany naszymi dziećmi. Dzisiaj Jezus Chrystus w swojej mocy, łasce i miłosierdziu chce obdarowywać te dzieci pokojem, radością. Chce przekazywać prawdy swojej Ewangelii do tych młodych serc i wprowadzać w tą drogę życia, która jest w Jezusie Chrystusie. Dlatego w związku z tym ja za chwilę poproszę Olka i Karolina, akurat Karolina na chwilę zeszła na dół, ale kiedy będziecie gotowi, ja was poproszę, abyście przeszli tutaj do przodu, zajęli po tej lewej mojej stronie miejsca. Kiedy myślimy o tym temacie dzieci, Kiedy spojrzymy na swoje życie, na swoje przeżycia i kto może jeszcze nie doświadczył tego, może małżeństwa, które nie, nie tak dawno zostały zawarte, jeszcze nie doświadczyły tego, co to znaczy mieć dzieci. Może osoby młode, które jeszcze nie weszły w związek małżeński i w pewien sposób może widzą to, widzą małe dzieci, widzą w swoich rodzinach dzieci, ale w pewien sposób nie przeżyły tego i nie znają tych sytuacji, tych rzeczy, które wiążą się z tym, aby mieć dzieci, aby wychowywać dzieci. To jest błogosławieństwo i radość. To jest ten Boży porządek, to jest to Boże postanowienie, które, tak jak już wspominałem, ono wykonuje się w życiu człowieka. Ale kiedy tak naprawdę popatrzymy, to wychowanie dzieci, mieć dzieci wiąże się również z różnymi sytuacjami, które przychodzą w naszym życiu. Z różnymi wydarzeniami i troskami, niejednokrotnie może z płaczem, kiedy tak naprawdę od samego początku, od poczęcia mama w szczególności, ale również i tato przeżywają. Zastanawiają się, rozmyślają, wołają do Boga, czy będzie wszystko dobrze, czy to dziecko, które jest w łonie, ono jest zdrowe, czy urodzi się zdrowe, czy wszystko będzie dobrze. A kiedy może nastają momenty i mama dłuższy czas nie czuje ruchów dziecka, zaczyna przeżywać, zaczyna może modlić się, wołać do Boga: Panie, pomóż, jestem zaniepokojona, nie wiem, co się dzieje. I bardzo często właśnie w naszym życiu, w związku z tym, że mamy dzieci, przychodzą różnego rodzaju wydarzenia. Rzeczy, których byśmy może wcześniej nigdy nie spodziewali się. Sytuacje, kiedy dziecko może narodzi się i przychodzą kolejne przeżycia wraz z tym, kiedy wzrasta. Wydarzenia, o których byśmy może nigdy nie pomyśleli, nad którymi byśmy się nie zastanawiali, ale one potrafią przyjść do życia człowieka. Kiedy spojrzymy na Boże Słowo i na rodziny, które były w Biblii, przechodziły różne momenty. I Pan Bóg dopuszczał różne momenty w życiu człowieka i w wychowaniu dzieci. Ja chciałbym, abyśmy spojrzeli na jedną rodzinę ze Starego Testamentu. My bardzo dobrze znamy tą historię Józefa, który znalazł się w Egipcie, który zapewnił wyżywienie nie tylko dla swojej rodziny, ale również dla Egiptu i dla innych osób, które w tamten czas mogły korzystać z tych dóbr, które zostały zgromadzone w Egipcie.
Ale jak dobrze wiemy, kiedy przyszedł czas, Józef umarł. Również ci, którzy go znali, umarli. Również jego bracia, jego rodzina. I wiemy, że naród izraelski był w tamten czas w Egipcie. My wiemy, że przyszedł ciężki czas dla tego narodu, dlatego że król egipski, który zmienił się, który nastał, następny król, który nie znał i nie pamiętał o tym, czego dokonał Józef w Egipcie. Zauważył, że Izrael tak bardzo mocno się rozmnaża, że pośród nich jest to tak silny naród i w pewnym czasie może być zagrożeniem dla nich. Ja chciałbym, żebyśmy dzisiaj zwrócili uwagę na te przeżycie i troski tej rodziny, która znalazła się w tak trudnym położeniu. My wiemy, o kogo chodzi. O małego Mojżesza i o jego rodziców. Kiedy oto faraon, oto ten król, widząc, że nic nie może zdziałać, choć pomimo tego, że przykazał tym położnym, aby one zabijały każde dziecko, każdego chłopca, który narodzi się w tym narodzie, i widząc, że nie może nic zdziałać w tym kierunku i naród izraelski jeszcze bardziej stawał się potężny, rozradzał się, postanowił i wydał dekret i po, poinformował każdego Egipcjanina o tym, żeby każde dziecko, każdy chłopiec z narodu izraelskiego, który narodzi się, ma być wyrzucony do Nilu. Drodzy, pomyślmy o takiej sytuacji, która spotkała tych rodziców. Pomyślmy o tym wydarzeniu, którego na pewno nie mogli się spodziewać we wcześniejszych momentach, że przyjdzie taka chwila i będą i staną przed takim wyborem, że będą musieli swoje dziecko, swojego chłopca wyrzucić do Nilu. Drodzy, i bywa w naszym życiu, że przychodzą podobne momenty, troski, przeżycia, gdzie przeżywamy za swoje dzieci, ale wróćmy jeszcze do tej historii, otwórzmy drugą księgę Mojżesza, Mojżeszową. Jest to pierwszy rozdział. Tutaj przypomnimy sobie te słowa, które już wspomniałem o faraonie, który wydał ten dekret, przekazał tą informację, a później przeczytamy sobie z drugiego rozdziału i niżej. <clears throat> Wtedy faraon nakazał całemu swemu ludowi: każdego chłopca, który się urodzi u Hebrajczyków, wrzućcie do Nilu, a każdą dziewczynkę pozostawcie przy życiu. A pewien mąż z rodu Lewiego poszedł i pojął za żonę córkę z rodu Lewiego. Kobieta ta poczęła i urodziła syna, a widząc, że jest piękny, ukrywała go przez trzy miesiące. I dalej będziemy czytać.
A gdy nie mogła ukrywać go dłużej, sporządziła dla niego koszyk z trzciny i powlekła go żywicą i smołą, a włożywszy weń dziecko, położyła go w sitowiu na brzegu Nilu. Dalej nie będziemy czytać tej historii, jest ona nam bardzo dobrze znana. Ale drodzy zgromadzeni, pomyślmy sobie o takiej sytuacji. Przed jaką troską i z jakim przeżyciem i może płaczem w tej sytuacji stanęli ci rodzice. Oto wiedzą, że za chwileczkę stracą swojego syna. Oto wiedzą i znają ten dekret, tą informację, która została przekazana i co mogą w swoim życiu, to robią. Przez trzy miesiące, jak napisane jest, oni ukrywali swojego małego synka. Ale wiedzieli, że zbliża się ten czas, że dłużej już tego czynić nie mogą, bracia i siostry. I tak jest w naszym życiu, że są sfery i rzeczy, które my naszym dzieciom możemy zapewnić, o które możemy zatroszczyć się, które możemy naszym dzieciom przekazać, o które możemy mieć staranie, ale tak jak to życie pokazuje, przychodzą rzeczy, na które my wpływu mieć nie możemy, na które wpływu nie mamy i tak naprawdę poprzez staranie naszych rąk, nasze przeżywanie, nasze troski nic zrobić nie możemy. Są to różne sytuacje, bracia i siostry, które przychodzą w nasze życie i które przyszło w życie tych ludzi. Ale kiedy byśmy otworzyli sobie list do Hebrajczyków, tam jest tak krótko opisana ta historia. Ja chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jest to list do Hebrajczyków, jedenasty rozdział i dwudziesty trzeci werset. Tam jest przypomniana ta historia właśnie w Nowym Testamencie, ale Duch Święty zwraca tam uwagę na pewną istotną rzecz. Jedenasty rozdział, dwudziesty trzeci werset. Przez wiarę był Mojżesz po narodzeniu ukrywany przez rodziców swoich w ciągu trzech miesięcy, ponieważ widzieli, iż dziecię było śliczne i nie ulękli się rozkazu królewskiego. Bracia i siostry, to, na co Duch Święty zwraca tak bardzo mocno swoją uwagę, naszą uwagę, to jest ta wiara, która była w tych ludziach. Jest napisane, że z wiarą, przez wiarę był Mojżesz po narodzeniu ukrywany przez rodziców. Jak ważne jest, bracia i siostry, na tej drodze, kiedy Pan Bóg daje nam dzieci, Kiedy możemy przeżywać te różne sytuacje, te różne wydarzenia, aby w tym wszystkim wierzyć Bogu żywemu. Tak jak oto ci rodzice, którzy stanęli przed tym dylematem i ukrywali to dziecko, ale przyszedł czas, że oni również z wiarą to dziecko ukryli w tym koszyku i położyli na tą rzekę Nil. I oni nie wiedzieli, co się wydarzy. Oni z wiarą, ufając Bogu, widząc, że to dziecko może zginąć, wiedząc o tym, oni położyli ten koszyk na rzece Nil i nie wiedzieli, co będzie dalej. Ale to dobry Bóg, bracia i siostry, to On okazał swoją łaskę i miłosierdzie nad tym dzieckiem. Dlatego, że Bóg miał plan z tym dzieckiem. My wiemy, kim był Mojżesz i jak bardzo mocno Bóg poprowadził tego człowieka. Jak ważne jest, bracia i siostry, żeby w tych wszystkich przeżyciach, które mamy, drogi Olku i droga Karolino, aby w tych wszystkich przeżyciach, które was spotykają bądź spotkają jeszcze w waszym życiu, i my, drodzy bracia i siostry, bo ja również to przeżywam, abyśmy mieli tą wiarę w Jezusie Chrystusie, który ma moc, aby pomóc. A to, że przychodzą sytuacje trudne, to jest pokazane w Bożym Słowie i doświadczamy w tego, w tego w naszym życiu. Kiedy byśmy sobie spojrzeli do drugiej Księgi Królewskiej, do dwunastego rozdziału, my widzimy Dawida, który przeżywał za swoim synem. Otwórzmy może ten fragment. Jest to druga Księga Samuela, dwunasty rozdział. Nie będziemy skupiać się, co wydarzyło się w tym wydarzeniu i dlaczego tak się stało. Ale to tak bardzo mocno pokazuje, jak dzieci w nasze życie wnoszą może to przeżycie, może tą troskę, w której tak bardzo mocno powinniśmy potrafić oddać wszystko w ręce Boże. Jak bardzo blisko powinniśmy być z Bogiem żywym w naszym życiu, żeby otrzymać to pocieszenie, to wzmocnienie, Bożą odpowiedź w tych różnych sytuacjach. Jest to druga Księga Samuela, dwunasty rozdział i szesnasty werset. Wtedy Dawid błagał Boga za dziecięciem i pościł Dawid, a gdy przyszedł, przy, przyszedł na noc do domu, leżał całą noc na ziemi. Czyż, bracia i siostry, te wydarzenia, które opisane są w tej księdze o życiu Dawida, czyż one nie mają miejsca w naszym życiu?
Kiedy przychodzą sytuacje, czy jakieś choroby, czy jakiś wypadek, czy inne niespodziewane rzeczy, kiedy przeżywamy za nasze dzieci, bracia i siostry, jak to ważne i cenne jest to, co uczynił Dawid. Napisane jest, że on pościł za tym synkiem, za tym dziecięciem, nie mógł spać. On leżał twarzą do ziemi i oddawał tego chłopca przed Boże oblicze, aby Bóg się zmiłował. Bracia i siostry, jak to jest ważne, żeby właśnie w taki sposób z wiarą przynosić swoje dziecko przed Boże oblicze. Aby ta Boża ochrona w różnych sytuacjach była nad naszymi dziećmi. Wiecie, są takie sytuacje, których my w życiu się nie spodziewamy. Ja pamiętam rok temu, ja opowiadałem świadectwo akurat o naszej Adelce, kiedy byliśmy w Belgii i tak się wydarzyło, że ona nam się zgubiła. Obcy kraj, obce miasto, pięcioletnia dziewczynka. Akurat tam, gdzie mieszkaliśmy, to była taka, taki, takie miejsce, gdzie akurat bardzo dużo obcokrajowców było. I wiecie, my odeszliśmy na dwadzieścia minut drogi od tego miejsca, gdzie ona została. Wiecie, gdyby nie dobry Bóg, gdyby nie Jego miłość, cóż, bracia i siostry, my możemy w takich sytuacjach uczynić? Kiedy pamiętam, w bardzo szybkim tempie wracaliśmy w to miejsce, gdzie prawdopodobnie ona została, bo nie wiedzieliśmy, że ona tam jest. Ja pamiętam, kiedy biegłem i wołałem: Panie, bądź z nami. Bądź z nami. Wiecie, wtedy przychodzi wiele myśli. I cóż my wtedy możemy zrobić swoimi rękami, swoją zapobiegliwością? Nic, bracia i siostry. Tylko możemy mieć wiarę w Jezusa Chrystusa, że On jest i widzi. I że On w każdej sytuacji może nam pomóc, pobłogosławić te dzieci, dać swoją ochronę. I wiecie, to jest niesamowite. Pięcioletnie dziecko, które słyszało głos Jezusa Chrystusa, który powiedział jej: nie oddalaj się, bądź przy aucie. I ona posłuchała. Chwała niech będzie Bogu żywemu. Ja myślę, drodzy, że jesteśmy gotowi do tego, aby błogosławić synka Joela, Olka i Karoliny, aby poruszać go przed Boży tron i Boży majestat. Jeszcze taki fragment, który chciałbym odczytać z życia innej rodziny, którą również dobrze znamy. Z życia Elkany i Anny i ich synka Samuela. My wiemy, co Anna postanowiła, kiedy otrzymała tego chłopca. Ale ja chciałbym, żebyśmy zgodnie z tymi słowami, które ona wypowiedziała i również za chwilę my uczynimy, uczynili. Otwórzmy sobie pierwszą księgę Samuela, Będzie to ten pierwszy rozdział i przeczytamy sobie dwudziesty siódmy i dwudziesty ósmy werset. O tego chłopca się modliłam, a Pan spełnił moją prośbę, jaką do Niego zaniosłam. Więc ja odstąpię go Panu. Po wszystkie dni życia będzie oddany Panu. I pokłonili się tam Panu. Chwała niech będzie Bogu, bracia i siostry. I ja wierzę, że my dzisiaj jesteśmy gotowi, tak jak Anna w tamten moment pokłoniła się przed Panem, przynosząc swojego syna. I my jesteśmy gotowi za chwileczkę w modlitwie pokłonić się przed obliczem Pana, aby oto poruczyć małego Joelka i przynieść go przed Boże oblicze i aby może te słowa, które właśnie wykonały się w życiu Anny, ja oddaję go Panu. I ja wierzę, że ty, Olku i Karolino, pragniecie swojego synka oddać Panu, aby kiedy on będzie wzrastał, Boża ochrona, Boże błogosławieństwo i Boże prowadzenie było z nim, tak? Amen.